Dochowa Pani tajemnicy? Nic mu Pani nie powie? Proszę mi obiecać. Pani bratanek trafił tu w złym stanie, nieprzytomny. Amadorze, jak to się stało? Powiedz coś. Nie odpowie. Jest jakaś nadzieja? Prawie żadnej. Zrobiliśmy co się dało. Tylko cud mógłby go uratować. Nie mogłam uwierzyć. Stara Pudernica prosiła mnie o wybaczenie. Nie do wiary. Nigdy bym nie przypuszczała. Bardzo się zmieniła. Wreszcie poznałam prawdziwą panią Onelię. Wzruszyła mnie. Do tego stopnia, że powiedziałam jej, iż ją polubiłam. Zmieniła się, gdy poznała prawdę o swojej córce Vivianie. Tak, pani Onelia wspomniała o niej. Przeżyła szok na wieść o tym, że jej córka popełniła Morderstwo? Morderstwo? To bolesne. Lepiej do tego nie wracać. Dla matki to wielki cios. Nie zasłużyła sobie na to. Była podła, ale zmieniła się. To za sprawą tej historii z jej córką. Po co ten pośpiech? Dokąd idziesz? Pobawić się na strychu. Idź. Kumpelku, I już poszedł. Widziała pani Mariczuj? Tak. Jak się miewa? Dzięki Bogu odzyskała wzrok, prawda? Nie, nie odzyskała. Wciąż jest niewidoma. Cieszę się, że odwiedziłaś Mariciu i braciszka. Pomagałam Kandelarii go wykąpać. Juanito jest śliczny. Nic dziwnego. Jest dzieckiem Twojego taty i Mariciuj. Przykro mi, że Mariciu jest niewidoma. Choć słyszałam, że znów widzi. Nie smuć się. Pewnego dnia Mariczuj odzyska wzrok. Daj Boże, babciu Mariano. Tak będzie. Czy Juan Miguel dzwonił? Nie. Kiedy zadzwoni, będę chciała z nim porozmawiać. Oczywiście. Po co przyszła? Życie dało jej w kość. Żałuje swojego zachowania wobec mnie. Poprosiła mnie o wybaczenie. Wyczułam, że jest szczera. Przyprowadziła Maitę, żeby zobaczyła braciszka. To dlaczego posmutniałaś? Powiedziała, że Juan Miguel wyjechał. Ciągle o nim myślisz? Nie chcę, ale, ale nic na to nie poradzę. Zrozum, że go nie obchodzisz. Inaczej zostałby i walczyłby o ciebie. Nie mów tak. Wybacz. Nie chciałam cię zranić. Ale masz rację. Nie wiem, dlaczego jeszcze o nim myślę, skoro tyle razy mnie skrzywdził. Muszę pamiętać, że zachował się podle i sprowadził na mnie same nieszczęścia. A nie mówiłam? Ale dał mi też dziecko, które jest jedyną moją radością. Jednak posłucham Cię i znienawidzę go. Przestanę o nim myśleć. Wmówię ja, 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 ja. sobie, że nigdy nie istniał. Wejdź Izraelu. Miło Cię widzieć. Jak się masz? Dobrze. Czy mogę rozmawiać z Mariciuj? Chyba tak. Poczekaj. Bądź silna i zapomnij o nim. Zrobię, co mogę. To nie takie trudne. Przypomnij sobie świństwa, które ci zrobił i zapamiętaj je na zawsze. Czuję, że nie będziesz szczęśliwa, dopóki nie przestaniesz go kochać. A może poznasz inną, wielką miłość. Nie chcę. Wystarczy mi moje dziecko. Proszę. Masz gościa. Kto to? Izrael. Gdzie on jest? Czeka w salonie. Dziękuję. Mariciuj, dlaczego płaczesz? Dlaczego? Powiedz. Tak dalej być nie może. Co mam zrobić? Zwróć się o pomoc do okulisty. Moja ślepota jest skutkiem obrzęku, który ustąpi, a wtedy odzyskam wzrok. Minęło już sporo czasu. Być może sprawa jest bardziej skomplikowana. Trudno. Może Bóg chciał, żebym oślepła na zawsze. Nie mów tak. Dlaczego się poddajesz? Co mogę zrobić? Zrób ponowne badania. Pamiętaj, że jestem lekarzem i to okulistą. Pozwolisz, że cię zbadam? Zobaczę, czy uda mi się przywrócić ci wzrok. Tak, dotarłem. Co w domu? Wszystko dobrze. A Maita? Bawi się na strychu. Rosillo przysłała pocztówkę. Co pisze? Jak jej się wiedzie we Włoszech? Bardzo dobrze. A poza tym, nic nowego? Pani Onelia chciałaby z panem porozmawiać. Dobrze, poproszę. Proszę. Dzwoni pan, Juan Miguel. Jak się masz? Balbina mówi, że chciałaś ze mną porozmawiać. Tak. Byłam u Marii by prosić się o wybaczenie. I odkryłam coś, o czym nie wiesz. Marichuj nie odzyskała wzroku. Nadal jest niewidoma. Tak, Marichui nadal nie widzi. Oszukała cię, żebyś się nad nią nie litował, ale jest niewidoma. Nie mogę uwierzyć. Jest świetną aktorką. Boże, nie wiem, co zrobić. Muszę pomyśleć. Opowiedz mi o tej wizycie. Przeprosiłam ją za to, jak ją traktowałam. Jak to przyjęła? Na szczęście uwierzyła mi i wybaczyła. Ucałowałyśmy się. Powiedziała, że nawet mnie polubiła. Bardzo mnie to cieszy Dobrze, że się pogodziłyście To mnie uspokaja Zabrałam ze sobą Maitę I co? Była szczęśliwa Bądź spokojny i ciesz się podróżą Powiadom nas o powrocie Dobrze Dziękuję za wszystko Nic nie stracisz, a możesz wiele zyskać. Nie wiem, co powiedzieć. Nie chcesz odzyskać wzroku? Jasne, bardzo. Zwłaszcza po to, by znowu zobaczyć synka. Nie mogę go kąpać, przebijać. Nie widzę też jego uśmiechu, ani tego, jak rośnie. Nie wiem, czy robi się ładniejszy, czy brzydszy. A więc? Powiedziano mi, że mogę odzyskać wzrok w każdej chwili. Ale tak się nie stało. Chyba nie chcesz być ślepa do końca życia. Nie masz nic do stracenia. Otworzyłem już swój gabinet. Możesz przyjść, kiedy zechcesz. Jeśli potrzebna będzie operacja, zrobię ją za darmo. Przecież jesteśmy przyjaciółmi. O to się nie martw. Moi rodzice mogą zapłacić. Nie jestem już sierotą. Dobrze. Porozmawiam z rodzicami. Jeśli się zgodzą, przyjdę do twojego gabinetu, żebyś mnie zbadał. Mariciu i wciąż nie widzi. Odkryłam coś, o czym nie wiesz. Mariciuj nie odzyskała wzroku. Nadal jest niewidoma. Boże, jak mogłem tego nie zauważyć? To dlatego nie chciała spojrzeć mi w oczy. Jak mogła zataić przede mną swoją ślepotę? I tylko po to, bym się nad nią nie litował. Nie wierzę, że ją kocham. Zależy mi tylko na niej. Biedna Mariciuj. Co ja tu robię, skoro mnie potrzebuje? Ja też myślę, że Izrael ma rację. Powiedzieli, że i lada moment odzyska wzrok, ale tak się nie stało. Nie znam się na medycynie, lecz wydaje mi się, że nasza córka powinna już była odzyskać wzrok. Zapalenie nerwu wzrokowego powinno było ustąpić. Lekarze się pomylili. Niekoniecznie. Tyle, że sytuacja mogła się zmienić. Dlatego lepiej znów zbadać Marichuj. I to szybko. Dobrze. A jeśli potrzebna będzie operacja, dotrzemy do najlepszego chirurga okulisty w Meksyku. I ja nie mam doświadczenia i nie odważyłbym się przeprowadzić operacji. Najważniejsze, żeby Mariciuj odzyskała wzrok. Zgadzasz się? Tak, oczywiście. Sprawa załatwiona. Jutro przejdziemy do Ciebie. <laughs>